Dodatkowo przyjętych przedstawicieli gminy Bełżyce w osobach Rafał Brodziak i Andrzej Bednarczyk do reprezentowania gminy w Zgromadzeniu Celowego Związku Gmin Proekop z siedzibą w Bełżycach. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Bełżyc. Traci moc uchwała numer już tutaj Rady Miejskiej w Bełżycach z dnia 25 stycznia 2012 roku w sprawie wyznaczenia przedstawicieli gminy Bełżyce do Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Proekop z siedzibą w Bełżycach. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Kto jest za?
Kto z Państwa jest za?
14 za.
Uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 10. Podjęcie uchwały w sprawie pomocy finansowej dla powiatu lubelskiego na sfinansowanie zadań inwestycyjnych na drogach powiatowych. Proszę o przedstawienie projektu uchwały naczelnika Wydziału JGP Szymona Topyłę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Propozycja podjęcia uchwały jest konsekwencją tutaj prowadzonych uzgodnień między Starostą Lubelskim a burmistrzem Bełżyc oraz wystąpieniem Zarządu Powiatu w Lublinie dotyczącym właśnie odbudowy drogi powiatowej w miejscowości Wronów. Ja tu przypomnę, że ten wniosek jest to już dosyć stary wniosek, ponieważ <clears throat> to jest zakończenie realizacji przeglądu, który odbył się w 2014 roku, kiedy to ta droga została zakwalifikowana do odbudowy w ramach środków ministerialnych Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji uszkodzonej w wyniku gwałtownego spływu wód. Czyli to jest jakby szczęśliwy finał zakończenia tej sprawy. W związku z tym ministerstwo przyznaje tutaj dotację na usuwanie klęsk żywiołowych w wysokości akurat na tą drogę 187 768 tysięcy złotych, z czego udział własny powiatu to jest blisko 117 tysięcy złotych. Udział własny powiatu pokrywany w tego typu zadaniach jest proporcjonalnie po 50% danej gminy, na której leży usuwanie tej klęski żywiołowej. I tak jak tutaj pan burmistrz wcześniej wspomniał, udział gminy w tym przedsięwzięciu jest to 58 400 złotych. Z uwagi na to, że dofinansowany odcinek drogi powiatowej zlokalizowany jest na terenie naszej gminy, podjęcie uchwały jest uzasadnione. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Teraz proszę o opinię Komisję Rozwoju Gospodarki i Finansów.
Komisja Rozwoju Gospodarczej Gospodarki i Finansów po zapoznaniu się z dokumentacją pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie pomocy w dofinansowaniu powiatowym dla powiatu.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś uwagi? Dziękuję. W takim razie uchwała jest wyświetlona. Poddaję ją pod głosowanie. Kto jest za?
14 za.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt 11. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia planu pracy Rady Miejskiej oraz planów pracy stałych Komisji Rady na rok 2019. Plan pracy Rady Miejskiej na 2019 rok jest wyświetlany. Proszę o opinię Komisję Rewizyjną.
Komisja Rewizyjna pozytywnie zaopiniowała plan pracy Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Bełżycach na 2019 rok.
Dziękuję bardzo.
Tylko co głosujemy teraz, czy całą Radę, czy komisję?
Komisję.
Bo najpierw mam w planie całą Radę, plan pracy Rady. Pan Przewodniczący przeczytał.
Ale całość, to jest rada. Całość, całość.
Tak.
Rewizyjnej.
Okej. Czyli dobra, tak.
Nie.
Czyli opinia Komisji Rewizyjnej dotycząca planu pracy Rady Miejskiej w Bełżycach. Komisja pozytywnie zaopiniowała przyjęty
Dziękuję bardzo.
Całość to i to.
zaproponowany plan.
Czyli plan mogę sobie na głosowanie i przechodzimy do kolejnej komisji.
Mhm. Nie, nie, następne komisje.
Następne komisje. Proszę teraz o opinię Komisji Rozwoju Gospodarczego i Finansów.
Również Komisja Gospodarczego Rozwoju i Finansów pozytywnie zaopiniowała plan pracy na rok 2019.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I proszę o opinię Komisji Zagospodarowania Przestrzennego, Mienia Komunalnego i Porządku Publicznego.
Komisja pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały planu pracy na rok 2019.
Dziękuję bardzo. Proszę o opinię Komisji Rozwoju Gospodarki Żywnościowej i Ochrony Środowiska.
O tak.
Komisja pozytywnie zaopiniowała plan pracy na rok 2019.
Dziękuję bardzo. Proszę o opinię Komisję Statutowo-Regulaminową.
Komisja Statutowo-Regulaminowa pozytywnie zaopiniowała plan pracy Rady.
Dziękuję bardzo. Proszę o opinię Komisji Oświaty, Zdrowia, Kultury, Kultury Fizycznej, Sportu i Spraw Socjalnych.
Komisja pozytywnie zaopiniowała plan pracy Rady.
Dziękuję bardzo. Poproszę o opinię Komisję Mieszkaniową.
Komisja pozytywnie zaopiniowała plan pracy Rady na rok 2019.
Dziękuję bardzo. Poddam pod głosowanie projekty uchwały. Kto jest za?
14 za.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Punkt 12. Podjęcie uchwały w sprawie powołania skarbnika gminy Bełżyce. I teraz
Tak. Nie. Nie.
Plany pracy komisji.
Razem, razem. Razem, razem.
tak jest. To w takim razie ponownie wróćmy do tego samego tematu. Punktu 12. Podjęcie uchwały w sprawie powołania skarbnika gminy Bełżyce. I może oddam głos panu burmistrzowi.
Szanowni Państwo, gmina nie może funkcjonować bez skarbnika. W związku z tym wnioskuję o to, abyśmy odebrali nowego skarbnika. Osoba ta jest Państwu bardzo dobrze znana. Jest to pani Beata Cyrankiewicz, która dotychczas była głównym księgowym urzędu i zastępcą skarbnika. Skończyła pracę w urzędzie z końcem października 2018 roku, więc jej doświadczenie i znajomość gminy Bełżyce jest wystarczająco dobra, aby sprawnie, nawet w tak trudnym momencie, jakim jest koniec roku, wejść w zagadnienia finansowe naszej gminy. Dlatego proszę Państwa o poparcie tej uchwały i powołanie pani Beaty. Oczywiście mogę przypomnieć jeszcze, że pani Beata w latach 2009-2014 była również głównym księgowym i zastępcą dyrektora do spraw ekonomicznych w Zakładzie Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej, a głównym księgowym urzędu była od 2014 roku. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi i poddam pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za? Tutaj nie ma tutaj punktu dla dyskusji.
Nie ma, nie, to jest powoływanie na wniosek burmistrza, pani mecenas.
Lub kto jest za?
Powołanie.
Kto jest za? Powtarzam. Poddam pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za?
2, 4, 6, 7, 8. 8 za.
Kto jest przeciw?
Nie ma.
Kto się wstrzymał?
3, 4, 5, 6. 6 się osób wstrzymało.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie.
Nie wiem.
Teraz Da się cofnąć? Dziękuję. Większość. Stwierdzam, że uchwała została podjęta większością głosów. To moja czwarta sesja, więc proszę o taką wyrozumiałość dla mojej osoby. Dziękuję bardzo. Więc przechodzimy do kolejnego punktu. Odpowiedzi na interpelacje. Odpowiedzi interpelacje. Czy są jakieś interpelacje?
Odpowiedzi.
Odpowiedzi.
Były na początku.
Dziękuję.
Dostałeś 10 radnych, dzieci, pytania podziękowania, flagi.
To był ten.
Myślę, że te flagi... O, dobrze, panie przewodniczący, to ja oczywiście sprawdzę tę kwestię flag, ponieważ nie znam jej szczegółowo.
Proszę bardzo, proszę.
To muszę pewnie dowiedzieć się wśród pracowników urzędu, jaka to była sytuacja z tymi flagami i odpowiem panu w późniejszym terminie, dobrze? Dziękuję bardzo.
Dziękuję i przechodzimy do kolejnego punktu, czyli wolne wnioski. Ten punkt już troszeczkę żeśmy nadszarpnęli, ale tam jeszcze może są.
Ja mogę jeszcze.
No to proszę pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, dziękuję, proszę Państwa. Ja to myślę, że pominiałem jeden punkt w swoim wystąpieniu, więc tylko szybciutko do niego wrócę, ponieważ również 14 grudnia wizytował nas wojewoda lubelski. Między innymi rozmawialiśmy o trudnych problemach gminy i między innymi pokłosiem tej dyskusji było moje pismo wystosowane do wojewody w sprawie uruchomienia takich środków kryzysowych w związku z tą naszą awarią kanalizacji. Pan wojewoda tutaj stara się te środki dla nas pozyskać, chociaż mamy już tu informację, pan naczelnik też już dostał telefon z Urzędu Wojewódzkiego. No będzie to troszeczkę trudna sprawa, aczkolwiek jeszcze powalczymy, także jeżeli się uda, to te środki pozyskamy z środków zewnętrznych, natomiast na pewno szanse nie są duże, natomiast rozmawialiśmy również o innych formach współpracy, między innymi zostałem zaproszony na taką naradę, w której uczestniczyłem w dniu wczorajszym, taką naradę dla samorządowców, gdzie byli przedstawiciele wielu ministerstw, którzy przedstawiali nam programy dostępne, programy rządowe, terminy realizacji tych różnych zadań, jeśli chodzi o dofinansowanie zadań dla samorządów, w tym oczywiście dla gminy. Także to tyle z mojej strony, tylko dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tak, proszę pana radnego.
Ja jeszcze się chciałem odnieść do wniosku pana Andrzeja Bednarczyka odnośnie tych godzin. Może pogódźmy dwie strony i zróbmy sesję w sobotę rano, gdzie nauczyciele będą też, wydaje mi się, wolni od szkoły, a sołtysi też będą chyba, bo zaczynamy z rana i wtedy.
To dziękuję bardzo, biorę to pod uwagę. I teraz przechodzimy do punktu 15, czyli zamknięcie sesji. Stwierdzam.
Tak, jeszcze pan burmistrz chciał.
Przepraszam bardzo, jeszcze oczywiście zapomniałem wszystkich zaprosić za chwilę na dół na uroczyste przedstawienie z okazji zbliżających się świąt, jak również potem. Zapraszam wszystkich na poczęstunek i mam nadzieję, że w takiej sympatycznej atmosferze przedświątecznej złożymy sobie życzenia.
Jeszcze ja mam jeden wniosek.
Ja myślę, że a co w sobotę
Bardzo proszę, pani
Bo ja na
To
Przewodnicząca.
przykład mam
znaczy, ja zostałam poproszona przez właścicielkę posesji w rynek, panią Wójtowicz, o zwrócenie uwagi albo zajęcie się tam porządkiem na posesji Rynek 2. Nie wiem, kto za to jest tam odpowiedzialny, ale mieszkańcy zwracają uwagę, że w kolonie jest nieporządek, że jest bałagan. Właściciel, który jest teraz tam tej całej posesji Rynek 2, po prostu nic tam nie robi. Jest totalny bałagan, zarówno od strony rynku, jak i od strony Tysiąclecia. Tak samo są niezabezpieczone tam jakieś otwory okienne, drzwiowe, tam podobno hula wiatr, deszcz, a czasami nawet i rury popękają z wodą i jej zalewa mieszkanie. Także ja dziękuję tyle i proszę o odpowiednie kroki, żeby się tym problemem zajęto.
Dziękuję bardzo. I stwierdzam, że tematyka czwartej sesji Rady Miejskiej w Bełżycach została wyczerpana. Dziękuję za udział. Zamykam obrady czwartej sesji Rady Miejskiej w Bełżycach i oczywiście zapraszam na jasełka na salę kinową.